Siemaneczko, wariaciku, wykonawca i tytuł.
Kurde, dobrze, że pytasz, już dziesiąty raz tędy dzisiaj idę. Dobra, no to tak. Buciki Nike Air Jordan dwa jeden pięć T D I Turbo Diesel jeden sześć Saroten, trzy koła. Bag Bag, yy, Collab Nike X yy, Regis Veliczka. Jakieś osiem klocków. I teraz tak. Stare spodenki z Kandurka piętnaście złotych. I teraz najlepsze. Koszuleczka Regis jedna. Bezcenna. I koszuleczka druga Regis bezcenna. Sikor jakieś trzy koła. No i czepeczka od szalika Kehua dwadzieścia pięć złotych.
Dzięki.